Dlaczego seria gier Counter-Strike osiągnęła taki sukces? Cześć, z tej strony Druszok, a dzisiejszy materiał jest poświęcony naszej ukochanej serii, czyli Counter-Strike. Jak pewnie wiecie, na rynku jest masa, ale to masa przeróżnych gier. Od gier fabularnych, po różne symulatory. Tak naprawdę, jeżeli chcemy poczuć się tirowcem, włączamy sobie Eurotrucka. Jeżeli chcemy poczuć się jak farmer, włączamy sobie farminga. A jeżeli jesteśmy zwolennikiem jakiejś serii pokroju Marvela, to możemy przykładowo zamienić się w Spidermana. Okej, wszystko fajnie, wszystko pięknie, ale gdzie jest miejsce dla Counter-Strike'a, który nie jest skierowany pod żadną grupę odbiorców? Pewnie teraz sobie myślisz, no przecież jak to? Pełno osób lubi sobie rywalizować, osiągać większą rangę. Tylko jakbyśmy mieli się przenieść dwadzieścia lat wstecz, to gry pokroju Counter-Strike'a jeden sześć po prostu raczkowały. Nikt wtedy nie myślał, że pojawi się takie coś jak e-sport. No że co, że, że będą rywalizować za komputera? Że co, to z komputera będą grać? Co, co to, komputer? Mamy aktualnie dwudziesty czwarty rok, a są ludzie, którzy nadal myślą, że e-sport to jest po prostu zwykłe granie, głupie granie, no i że jest to przemoc, przemoc i agresja. Ale to właśnie Counter-Strike jest grą, która jest zbalansowana, otwiera nam szereg możliwości. Molotowy, smoki, flesze, różne zagrania, które tak naprawdę budują tą grę. Bo co, równie dobrze możemy włączyć koda, biegać, strzelać się, slajdy robić, biegać, strzelać, biegać, strzelać, strzelać, biegać, coś, coś nie powiedziałem, aha, i strzelać i biegać. Ale po prostu to nie jest to samo. Tak naprawdę minęły lata, a Counter-Strike poza grafiką się szczególnie nie zmienił. No wiadomo, że teraz błędy w C S dwa, zresztą błędy też występowały na początku Counter-Strike'a Global Offensive, ale zamysł gry się nie zmienił. Bomba jest jedna, bombside'y są dwa. Atakujesz albo bronisz. No i właśnie ta prostota dała możliwości, aby rozbudować to o ciekawe smoki, molotowy, zagrania, no tego naprawdę jest masa. Przegrałeś rundę, przeciwnik ma więcej pieniędzy, ale możesz zachować sobie pieniądze na następną rundę, albo zaryzykować i sforsować. Masz tak naprawdę pełną swobodę. Przegrasz rundę, dwie, nic się nie dzieje, możesz jeszcze w każdym momencie wrócić. Mam nadzieję, że teraz już wiecie, dlaczego Counter-Strike przez dziesiątki lat funkcjonuje tak dobrze. Masz słabe skiny albo po prostu ich wcale nie masz? Z pomocą przychodzi wam G cztery Skins. Na stronie znajdziemy masę, ale to masę przeróżnych skrzynek. Znajdziesz tu szeroki wachlarz metod płatności, gdyż na stronę da się nawet wpłacić w skinach. Kod Druszok da wam pięć procent więcej do doładowania oraz możliwość otwarcia skrzynki kompletnie za darmo. Na stronie możemy walczyć z innymi na bitwach, z możliwością wybrania skrzynek pod nasz budżet, więc od ciebie tylko zależy, za jaką kwotę chcesz zawalczyć. Poza tym strona oferuje też możliwość stworzenia kontraktu. Ciekawym i wyróżniającym trybem jest kontrol, w którym wybierasz, jakiego skina chcesz trafić oraz jakie będzie posiadał on procenty. A jeżeli trafisz już jakiegoś skina, który ci się nie podoba, zawsze możesz go sprzedać i wymienić go w sklepie. Poza tym na stronie istnieje coś takiego jak koło bonusów, na którym możemy wylosować swoją nagrodę. Jestem pewny, że znajdziecie coś dla siebie, a więc link do stronki zostawiam wam u góry w opisie. Tak naprawdę przez dłuższy czas nie było żadnej konkurencji. Od ostatniego czasu występuje jeszcze dosyć popularny Valorant, który jest troszeczkę inny. Zobaczymy, jak długo Counter-Strike jeszcze będzie się tak dobrze utrzymywał, gdyż tak naprawdę brak jakiegokolwiek anty-cheata oraz traktowanie tej serii jako po prostu maszynki do zarabiania pieniędzy Jest mocno średnie. Trzeba mieć nadzieję, że Valve ma jakąś taktykę, że planuje coś. Póki co jest jak jest, ale mam nadzieję, że w najbliższym czasie będzie lepiej. Jeżeli materiał się wam spodobał, wiecie, co robić. Ja wam dziękuję za oglądanie. No i co? Widzimy się w następnym. Siemano.